Witam w naszym warsztacie M.M.MOTORS. Dzisiaj poruszymy kwestię opon. Bo dość często się pytacie, jakie opony polecacie, jakie zakładamy, najlepsze są do MP3. I powiem Wam tak. Tu mamy założone, co mamy założone? Pirelli Angela Scoot 110 70 13. Tak samo i tył jest założony z Pirelli nowy, czyli 140 70 14. Ale o co chodzi? Nie kupujcie Pirelli opon, nie kupujcie Michelina opony czy jakieś inne. Ja Wam pokażę, jakie opony kupujcie teraz do MP3, w szczególności na przód, bo jak widzimy, tu było życzenie klienta, Pirelli ma. Chce, to ma. Ale Pirelli Michelin chowa się w tych oponach, co ja Wam teraz pokażę na przód. I to, tak jak mówię, to są opony, teraz co Wam pokażę na drugiej MP3, na specjalne zamówienie. To nie jest tak, że dzwonicie na hurtownię, czy w Oponeo, czy w Intercarsie, gdziekolwiek, czy tanie opony i macie takie opony. Nie, nie ma. Nie ma. To są na zamówienie. Przy naszej współpracy z M.M.MOTORS my je opracowali i już Wam... To jest opona, to jest firma Bridgestone. Bridgestone opracowało wspólnie z nami odpowiednie opony do MP3. Jak widzicie, one mają takie specjalne nacięcia tutaj. Tu są płaskie. I tu mają takie o, patrz, taki kawałek gumy, bo ona tędy idealnie odprowadza wodę. Jakby ktoś potrzebował takich opon, to mówię, są dostępne, Bridgestone, można je zamówić za naszym pośrednictwem, te opony. I mówię Wam, ja nie jeździłem na nich, elegancko się prowadzi, nic się nie dzieje. Po prostu zakładacie na felgę, nie wyważacie, śmigacie. A jakbyście pojechali jeszcze na tor Kielce, na Miedzianą Górę, to mówię Wam, perfekcja, perfekcja jazdy. Mówię, to są opony na specjalne zamówienie. Zgłaszajcie się, kto chce takie opony mieć do nas. Około 2 miesięcy trzeba czekać, bo naprawdę jest duże zapotrzebowanie na te opony. I mówię Wam, naprawdę świetnie. Wasze MP3, trójkołowce, czy MP3, czy Metropolisy po 16 roku też mają 13, można założyć. Świetnie. W deszczu, w śniegu, w zimie jeździcie po prostu, tak pięknie się prowadzi motor, że uwierzcie mi, jest kwintesencja smaku, po prostu jak się jedzie, przyjemność jazdy na tych oponach. Nie martwicie się, że nie wyhamujecie, że w zakręt nie wejdzie, że wam się uśli. To są specjalne, ona jest specjalnie wyprofilowana, jak widzicie, specjalnie. Tu jest taka krawędź zrobiona.
Inżynierowie 3 lata, 3 lata im to zajęło, żeby taką oponę opracować. I dostarczyli do nas. Ja byłem w Miedzianej Górze na torze, sprawdziłem. Straż pożarna była, wodą lała, po prostu zero różnicy, czy suchy, czy mokry asfalt. Pięknie się prowadzi mod. Jakbyście potrzebowali takie opony, tak jak mówię, piszcie maile z zamówieniem na Messengera, SMS-em, 24 na dobę. A tak, ale uprzedzam, około 2 miesięcy trzeba czekać na taką oponę. Trzymajcie się ciepło i przemyślcie sprawę opon.